Rozdział 5. Spory wśród baziakowców, plan napadu na kantor, wizyta w komendzie policji w Morągu, komendant Kmita i jego historyczne hobby, na gorącym uczyneczku. Gdyby baziakowcy nie rozmawiali w garażu, a tylko pod rozstawionym na trawniku parasolem, sprawa byłaby jeszcze łatwiejsza, bo wystarczyło otworzyć szeroko drzwi do garażu Bieniów, które przylegały do żywopłotu i nasłuchiwać za nimi. Oczywiście nie mogliśmy słyszeć, o czym Baziak i spółka rozmawiają w domu, ale liczyłem na to, że podczas upalnych dni będą woleli spędzać więcej czasu pod parasolem na świeżym powietrzu. Wrócili wreszcie i rozparli się na leżakach w cieniu parasola. Trójka, skocz do lodówki po piwo, zakomenderował, jak się domyślałem Baziak. I Antek, czyli Trójka, posłusznie poczłapał do domu. Ostrożnie podkradłem się pod osłoną szeroko otwartych drzwi garażu i przycupnąłem za żywopłotem. Długo musiałem wysłuchiwać byle gadaniny, aż przyniesione przez Trójkę dobrze schłodzone piwo rozwiązało języki. Ciekawe, czy ten spec od urządzeń alarmowych z Warszawy, zaczął ten, którego już w myślach nazwałem czwórką, czyli chyba Rysiek, piegowaty drobny blondyn o rozbieganych oczach, jest naprawdę taki dobry. I ta cała tajemniczość, którą się otacza, wtrącił, kręcąc głową, rudawy chyba Waldek, dwójka. Komu się nie podoba, niech się wynosi, spokojnie odpowiedział z nad oszronionej szklanki blondyn. No nie, trójka, skinął szklanką na niedźwiedziowato zbudowanego osiłka. To Józef Baziak, usłyszałem szept za sobą. Łukasz i Andrzej przycupnęli tuż za mną. Jasne, szefie, za uszy takiego i won! Hehe, zaniósł się rechotliwym śmiechem trójka, czyli Antek. Dwójka i czwórka nic nie odpowiedzieli. Tak więc w tej małej bandzie jest podział, pomyślałem. Baziak i Antek kontra Waldek i Rysiek. To może się przydać. Po raz ostatni nazwałem w myśli członków gangu po imieniu. Odtąd byli dla mnie tylko numerami. No, może z wyjątkiem szefa bandy, Józka Baziaka. Bo coś mi się wydaje, że ten osławiony spec, ciągnął czwórka, nie jest zbytnio nam potrzebny. Fanty z wystawy wyłożone jak na tacy, to po co jeszcze jedna kieszeń do podziału? Baziak ziewnął. Przestań marudzić, zwłaszcza że tyle znasz się na urządzeniach alarmowych, co ja na pielęgnowaniu pomidorów. He, he, przypochlebnie zarechotał trójka. Tak więc, chłopcy, głos jedynki złagodniał, spec przyjedzie. Poznamy go po Florenie piątce. Bez speca nie dalibyśmy sobie rady. Padlibyśmy jak śliwka w kompot. O piątce cokolwiek wiemy, sięgnął po piwo dwójka. Ale ciekawi mnie, kim jest szóstka. Słysząc o piątce i szóstce, Łukasz u mego boku nie wytrzymał i poruszył się niespokojnie. Trzasnęła gałązka. Siedzący przy stoliku, jak na komendę odwrócili się w naszą stronę.
Co to? Odstawił szklankę Józek. Sprawdź trójka, co tam łazi po krzakach. Tam, zlekceważył polecenie szefa niedźwiedziowaty trójka, któremu bardziej niż innym dokuczał upał. Koty! Starzy Bieniowie wyjechali, młodemu nie chce się ich doglądać, to łażą głodne po całym ogrodzie, żeby jakiego ptaka upolować albo mysz. Widziałem przed chwilą jednego kocura. O, tam właśnie! Skłamał, wskazując w naszą stronę. Tak bardzo nie chciało mu się ruszać z miłego cienia parasola. No to co z tą szóstką? Nie ustawał dwójka. Baziak zaśmiał się. Dowiesz się we właściwym czasie. Na razie niech ci wystarczy, że ja wiem. A ty to niby taki ważny? Żachnął się dwójka. Józek zaśmiał się. Szef, dziecino, szef. I to też powinno ci wystarczyć. Sięgnął spokojnie po piwo, ale w jego głosie brzmiała ostra nuta. Pod parasolem zapanowała cisza. Wieczór blisko, a my głodni, odezwał się wreszcie polubownym głosem dwójka. Niech trójka zrobi jakieś szamańsko, bo w brzuchu piszczy. Faktycznie, wypadałoby coś przetrącić. Baziak wstał od stolika, a za nim reszta i ruszyli do domu. Wycofaliśmy się do garażu. Ała! Masował obolałe mięśnie Łukasz. Ale mi nogi ścierpły. Zaśmiałem się. To po co pchasz się, gdzie cię nie proszą? W dodatku o mały włos zostalibyśmy przez ciebie odkryci. Ciekawe, jakbyś się tłumaczył, gdyby trójka nie był taki leniwy. Chłopak ponuro zwiesił głowę. No, najważniejsze, że nas nie odkryto, pocieszyłem go. A jeśli nasi przyjaciele zza żywopłotu nie zapomnieli o piątce i szóstce, a nie wspomnieli o na przykład siódemce, to znak, że schemat, według którego zrobione są nacięcia na florenach, przedstawia się jak myślałem. I co z tego? Zapytał Andrzej. Dobrze wiedzieć, odparłem. Dlaczego? Spytał Łukasz. Roześmiałem się. Bo może przyjdzie mi udawać piątkę lub szóstkę. Pan naprawdę myśli? Zawołał Andrzej. Położyłem mu uspokajająco rękę na ramieniu. Tak, myślę, ale tylko myślę. A od myśli do czynu jeszcze droga daleka. Następnego dnia dyżurowałem właśnie sam w garażu, bo Łukasz z Andrzejem pojechali na trening przed coraz bliższym wyścigiem o Złoty Floren. Siedziałem tak sobie, nudziłem się, aż tu usłyszałem, że otwierają się drzwi garażu Baziaka. Przyskoczyłem do miejsca, gdzie wyjęliśmy cegły ze ściany i przyłożyłem ucho do nadwątlonego muru. Najpierw usłyszałem szczęk narzędzi, a potem, oprócz niego, taką oto rozmowę przeprowadzoną, jak się zorientowałem, przez dwójkę i czwórkę. Że też Józek akurat teraz wpadł na ten pomysł z kantorem. Dwójka był wyraźnie zły. Nie Józek, tylko jedynka, poprawił mówiącego czwórka. Od przybytku forsy głowa nie boli. Ale teraz, kiedy czeka nas tyle szmalu za fanty z olsztyńskiego zamku, szczęknęły jakieś narzędzia. Żeby zdobyć dużą forsę w Olsztynie, musimy najpierw dorwać sporą w Morągu. Józek, przepraszam, jedynka, mówił, że jego pieniądze są na wykończeniu, a tu potrzeba, i to nie byle grosza, na zaliczkę dla speca z Warszawy. Ponoć on bez niej nawet palcem nie kiwnie.
Przecież będzie miał swoją działkę do licha, znów rozzłościł się dwójka. Działka działką, ale taki ma zwyczaj, że bez zaliczki i to sporej do roboty się nie weźmie. Widocznie musiał go ktoś kiedyś porządnie wyrolować. Ale co tu kombinować? W piątek, punkt o 12:00, składamy wizytę w kantorze w Morągu. Dlaczego właśnie w piątek? Pechowy dzień. Ech, głupi jak but z lewej nogi. Piątek pechowy dla kmiotków i ciułaczy, ale przed niedzielą obroty w kantorze największe. O obrotach gadasz? To nie można zrobić skoku w takim powiedzmy Olsztynie? Tam w każdym kantorze forsy pewnie więcej niż w całym Morągu. Ale i zabezpieczenie lepsze. Zresztą nie nasza w tym głowa, Morąg czy Olsztyn. Szef mówi, że ma dokładnie namierzony Morąg. Niech więc będzie ta mieścina. Prawie pod bokiem, a jednocześnie na tyle daleko, że policja nie zacznie od razu za nami węszyć. Kombinujesz, że nam się uda? Pewne jak w szwajcarskim banku. Józek, sorry, jedynka, nie takie numery wykręcał jak obróbka kantoru na prowincji. Jak taki kozak, to dlaczego stulił uszy w swym rodzinnym zalewie? Głupiś. Właśnie dlatego, że z niego taki kozak, to zaczęło być mu gorąco. Policaje węszyli tuż tuż, no więc dlatego przyczaił się w zalewie. Ale główką pracować nie przestał. No i dlatego jesteśmy tutaj. A słuchać się go należy, bo raz, że łeb ma nie od parady i dwa, że nie posłuchać go, jak się już zaczęło robotę, może okazać się niezdrowo. Bardzo niezdrowo dla nieposłusznego, złowrogo zawiesił głos. A dlaczego w ogóle ma policja za nami węszyć? Trzeba to przyznać, że jedynka starannie robotę przygotowuje. Na BMC zmieni się numery i przebije te na silniku. Do tego dowodzik rejestracyjny nie za stary, nie za nowy, żadna kontrola drogowa niegroźna. Pojedzie się też wolniutko, 90, żeby nie prowokować drogówki do zatrzymania, które mogłoby być dla nas bardzo szkodliwe przy zbytniej dociekliwości władzy. A tak tylko jechać i pieniążki z kantoru brać, wybierać. Dalsza rozmowa dwójki i czwórki dotyczyła uroków i zalet pewnej Oli, ale to już nie temat naszej opowieści. Gdy Łukasz i Andrzej wrócili z treningu, odczekałem w swej garażokryjówce. Nie mogłem swobodnie w dzień chodzić po domu Bieniów, bo baziakowcy zwróciliby na mnie uwagę albo po prostu zapamiętali, a tego chciałem uniknąć. Tak więc odczekałem spokojnie, aż Łukasz pojedzie do domu umyć się i przebrać i wróci, a Andrzej także doprowadzi się do porządku. Dopiero wtedy, gdy zgromadziliśmy się w garażu, opowiedziałem chłopakom usłyszane rewelacje na temat groźby zawisłej nad kantorem w Morągu. Ponieważ, jak mówią, gdzie dwóch Polaków, tam trzy zdania, a nas było trzech, Andrzej chciał telefonować do właściciela kantoru, by go ostrzec. Łukasz proponował, abyśmy już teraz uderzyli na szajkę Baziaka, a potem obaj zaproponowali zorganizowanie zasadzki na ponumerowanych bandytów podczas ich napadu na kantor. Bardzo się zdziwili, kiedy ja zarządziłem zawiadomienie morąskiej policji. Boi się pan, że nie damy Baziakowi rady? Westchnął Łukasz.
A ich jest tylko czterech, z pogardą skrzywił się Andrzej. Skinąłem głową. Tak, czterech. Czterech zbirów, na dodatek z okazji skoku na kantor na pewno uzbrojonych. A ja mam dwóch szczeniaków, mruknął Łukasz. Uśmiechnąłem się zgodnie. Nie formułowałbym tego aż tak ostro, ale w zasadzie zgadzam się. Mam do pomocy dwóch nastolatków, którzy rwą się do walki, a w razie czego uciekną z płaczem do mamusi. Do mamusi? My? Nigdy! Jak pan może? Zawrzeszczeli oburzeni chłopcy. Roześmiałem się. No już dobrze, przepraszam, żartowałem. W potrzebie będziecie walczyć jak Ryszard Lwie Serce. Tylko rzecz w tym, żeby do tej potrzeby nie dopuszczać. Ale moja w tym głowa. Wstałem i podszedłem do motocykla pod ścianą. Ta Jawa jeszcze na chodzie? Ależ oczywiście, poderwał się Andrzej. Ojciec bardzo lubi od czasu do czasu przejechać się na niej. No i ja przygotowuję się do zrobienia prawa jazdy. Rzeczywiście, od trzeciego, jak to się mówi, kopnięcia, motor zaskoczył. Napełnił garaż kłębami spalin, ale wydawał się być w porządku. Ryczał, że powtórzę za Szekspirem, jak z bólu ryczy ranny łoś. A nie ma przypadkiem twój tata jakiegoś kombinezonu motocyklowego? Taki wiesz, od dołu po górę, cały w skórę. Tata ma i to nie przypadkiem, z dumą odparł Andrzej. W naszej rodzinie przypadki eliminujemy. Roześmieliśmy się. Chce pan wyjść z garażu? Pokręcił głową z niezadowoleniem Łukasz. Baziakowcy zobaczą pana. Wzruszyłem ramionami. Nie zobaczą mnie konkretnie, ani nikogo, kogo mogliby zapamiętać. Zauważą tylko kombinezon i kask, a w pogawędki z nimi wdawać się nie mam zamiaru. Gdyby moja skromna postać zainteresowała gang, w co wątpię, to zawsze Andrzej może opowiedzieć im o kuzynie, który wpadł z odwiedzinami, a nie zastawszy państwa Bieniów, zadowolił się przejażdżką Jawą. No, Andrzeju, przynoś kombinezon. Powinienem dojechać do Morąga przed 14, a więc jeszcze w pełni urzędowania naszej dzielnej policji. Jedziesz ze mną? A dlaczego on, nie ja? Zaperzył się Łukasz. Poklepałem go po ramieniu. Dlatego, Andrzej, że dziwnie by wyglądało, gdybyś to ty wybrał się na przejażdżkę z jego kuzynem, a on pozostał w domu. Siedź tu i uważaj na naszych ponumerowanych przyjaciół. Coś mi się zdaje, że przygotowują na morąską akcję jakieś skradzione BMW, ale wolałbym być tego pewien. Musisz dowiedzieć się czegoś wcześniej o kolorze auta oraz jego nowych numerach. Jasne? Jasne, rozpogodził się Łukasz. Andrzej poszedł do domu i po niedługim czasie wrócił przebrany już w kombinezon. W rękach trzymał drugi i dwa kaski. Obawiałem się, czy przypadkiem kombinezon ojca Andrzeja nie będzie na mnie za mały, ale okazał się nawet zbyt luźny. Pan Bień to kawał chłopa. Wyciągnąłem Jawę z garażu. Andrzej pobiegł i otworzył bramę. Zapaliłem motor i wsiadłem na niego. Ruszyłem.
Andrzej w biegu wskoczył na siodełko. Od strony siedziby gangu Baziaka nie zauważyłem żadnego ruchu. Nikt też nie wyglądał przez żadne z okien. Nieniepokojeni wyjechaliśmy na Żeromskiego i dalej w kierunku szosy na Małdyty i Morąg. Na szosie wypróbowałem talenty Jawy. Musiano o nią rzeczywiście dbać. Bez wysiłku wyciągała bowiem 140 na godzinę. Niewiele zauważycie w porównaniu do możliwości BMW, które miało grać główną rolę w napadzie na kantor. Ale cóż, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Rosynanta chciałem zachować na poważniejsze okazje. Zajechaliśmy pod komendę miejską policji w Morągu. Zaparkowałem Jawę i weszliśmy do budynku. Dyżurny policjant nie miał nic przeciwko temu, aby zameldować nas komendantowi. Radził jednak poczekać. Komendant był zajęty. Usiedliśmy na krzesełkach pod ścianą i czekaliśmy w nabożnym skupieniu, w jakie wprawia cywila wizyta w siedzibie policji. Wreszcie trzasnęły gdzieś otwierane drzwi i tubalny głos zawołał. Tak trzeba, na gorącym uczyneczku. Korytarzem w towarzystwie dwóch policjantów przeszedł skuty osobnik, dla którego dokładniejszego określenia słowo oprych byłoby komplementem. Zanim zobaczyliśmy oficera policji w mundurze z dystynkcjami komisarza. Oficera o postaci wysokiej i chudej, jako żywo przypominającego pana Longinusa Podbipiętę. Komisarz w radosnym nastroju zacierał ręce, powtarzając: na gorącym uczyneczku! Tak oto poznaliśmy dowódcę morąskiej policji, komisarza Jana Kmitę. A panowie rokersi do mnie? Odebrał meldunek od wyprężonego jak struna, dbano tu o dyscyplinę, dyżurnego. Tak jest, wyprężyliśmy się odruchowo. Niech żyją polskie motory, zasalutował ze śmiechem komisarz. Proszę bardzo. W swoim gabinecie, już po kilku moich słowach, spoważniał. Wstał zza biurka i podszedł do okna. Kantor? Tak więc przyszła kolej na kantor w Morągu, odwrócił się ku nam. Przepraszam, że tak to sobie powtarzam, ale właśnie niedawno sporządziłem listę najbardziej narażonych na napad obiektów w Morągu. Kantor umieściłem na niej, jak panowie się domyślają, na wysokim miejscu. Andrzejowi strasznie imponowało zwracanie się do niego przez pan, ale nie dał tego poznać po sobie, jeśli nie wspomnieć lekkiego zaczerwienienia policzków, które nabrał powietrza. Co według panów powinien zrobić w takiej sytuacji komendant ubogiej morąskiej policji? Popatrzyłem na Andrzeja. Sądzę, że zasadzkę, bąknął nieśmiało i poczerwieniał jeszcze bardziej. Oto to, zatarł ręce komisarz. To lubię najbardziej. Schwytać na gorącym uczyneczku. Zerknął wesoło przez okno, jakby już tam widział doprowadzanych do komendy członków szajki. A wiedzą panowie, jakie przeszkody wodne broniły w średniowieczu dostępu do Morąga? Przyznam, że jeśli chodzi o zaskoczenie czymś niespodziewanym, to w pełni się komisarzowi udało. Przypadkiem jednak wiedziałem.
Jezioro Morąskie, potok zwany Młyńskim, staw Młyński, a dodatkowo od wschodu dwa wypełnione wodą rowy. Kmita spojrzał na mnie przyjaźnie. O, to się nazywa rozpoznanie terenu przed akcją. Ale wracając do niej. Zasadzkę, powiada pan młody panie. Ale gdzie? Wewnątrz kantoru czy na zewnątrz? Wewnątrz raczej nie. Wchodzący przestępcy od razu zorientowaliby się, że w kantorze pracuje coś za dużo kasjerów. Zaatakujemy skubańców w momencie, gdy będą przekonani, że cały plan im się powiódł. Kiedy będą wsiadać do czekającego na nich samochodu. A czy nie można wcześniej? Spytałem nieśmiało. Wcześniej? Komendant popatrzył na mnie nieufnie. To znaczy już teraz, aresztować przestępców w ich melinie. Jeśli ujmiemy ich teraz, to za co będą odpowiadać? Za kradzież samochodu, może jeszcze za nielegalne posiadanie broni, o ile ją u nich dzisiaj znajdziemy. I nie minie wiele czasu, a bujać będą na wolności. Co innego napad z bronią w ręku. Tu i najlepszy adwokat im nie pomoże. Dostaną wyroki, jak się patrzy. Grzecznie skłoniłem się komendantowi. Zrozumiałem, że mam przed sobą człowieka czynu. Ten chwilę milczał, jakby w oczekiwaniu na niedopuszczalny sprzeciw, wreszcie sapnął i mówił dalej. Wystarczy jeden nasz samochód, oczywiście cywilny, by w razie próby ucieczki zablokować drogę samochodowi opryszków. Do tego kilku funkcjonariuszy po cywilnemu, którzy będą stali opodal i włączą się we właściwym momencie do akcji. I mamy ptaszki w garści. Ośmieliłem się wtrącić. Chce pan użyć do akcji miejscowych funkcjonariuszy? Nie wiem jak pozostała trójka, bo są tu ponoć obcymi, ale Baziak może znać któregoś z pańskich chłopców. Komisarz skinął głową. Co do tego, to się zgodzę. Dlatego poproszę o pomoc kolegów z Olsztyna, zerknął na Andrzeja. Kto i kiedy ukrył się w Morągu przed niespodziewanym atakiem Prusaków w Sianie? Ku memu i chyba też komendanta zdumieniu Andrzej odpowiedział cicho, ale spokojnie. Marszałek napoleoński Jean-Baptiste Bernadotte, późniejszy król Szwecji, założyciel dynastii, która do dzisiaj tam panuje. Zuch chłopiec, klasnął w dłonie komisarz. A mówią, że nasza młodzież do niczego. Popatrzyliśmy z dumą na Andrzeja, który w tym momencie pod wpływem barwy policzków mógł już rywalizować z burakiem. Komisarz odwrócił się w moją stronę. Mówi więc pan, że rozmowę bandytów podsłuchaliście przypadkiem, zawiesił pytająco głos, co mogło oznaczać gadaj zdrów, a ani ociupinkę nie wierzę w takie przypadki. Uderzyłem się pięścią w pierś, jednocześnie kopiąc Andrzeja pod krzesłem w kostkę, bo coś mi się zdawało, że ten ma ogromną ochotę pochwalić się przed komisarzem z rozszyfrowania dalszych tajemnic ponumerowanego gangu. Ja zaś miałem inne plany. Daję słowo, panie komisarzu, że podsłuchiwaliśmy bandziorów zupełnie przypadkowo, wypoczywając nad jeziorem Ewingi. Równie przypadkowe i może mylne jest skojarzenie rozmawiających w nadjeziornych zaroślach z sąsiadem Andrzeja, niejakim Józefem Baziakiem. Dlatego też będę prosił o wyłączenie nas z dalszego śledztwa. Dla dobra chłopca. Pogłaskałem Andrzeja po głowie, na co on odpowiedział wściekłym spojrzeniem.
Obawia się zemsty wzmiankowanego Józefa Baziaka lub jego kumpli. Nasze doniesienie proszę potraktować jako anonimowe. Komisarz popatrzył na mnie z niechęcią. Anonimowe, powiada pan? A może w ogóle w strachu przed zemstą chce pan wycofać doniesienie? Ale niestety już na to za późno, wybuchnął ironicznym śmiechem. Ja wycofać się nie mam zamiaru i Baziak, czy jak mu tam, będzie już pojutrze o tej porze za kratkami. Do widzenia panom. Miło było poznać i pogawędzić o historii Morąga. Szkoda, że nieco różniły się nasze zdania co do rozwiązywania dzisiejszych problemów. Jeszcze raz do widzenia panom. Ze zwieszonymi głowami wyszliśmy z gabinetu. Co, przepytywał was stary z historii Morąga? Przywitał nas dyżurny policjant. Troszeczkę, uśmiechnąłem się wymuszenie. Tak, pokiwał głową policjant. To jego hobby, jeśli nie liczyć służby. Wyszliśmy z budynku. Jak się spodziewałem, Andrzej zaatakował mnie. Gromkim głosem zaprotestował przeciwko potraktowaniu go jak dziecka oraz wyraził zdumienie, że nie poinformowałem komisarza o innych, odkrytych przez nas sekretach gangu Baziaka, głównie o tym, że chce zagrozić wystawie w Olsztyńskim Muzeum. Uśmiechnąłem się. Jeśli odniosłeś wrażenie, że cię traktuję jak dziecko, to przepraszam, ale nigdy nie miałem nawet takiego zamiaru. A to kopanie pod krzesłem, nie ustawał Andrzej. Wybacz, ale w tamtej sytuacji kopnąłbym nawet dorosłego. Dyskrecja przede wszystkim. Uważa więc pan, że nie należy informować policjantów o planowanym przez złodziei włamie do olsztyńskiego zamku? Ależ należy. Tylko uważam, że informacja taka musi opierać się na konkretnych faktach. Tak jak nasza dzisiejsza. W piątek o godzinie 12 ci i ci planują dokonanie napadu na kantor w Morągu. Natomiast uważam informowanie policji tylko o zamiarze dokonania włamania za przedwczesne, zwłaszcza gdy informator znajduje się w sytuacji umożliwiającej uzyskanie dodatkowych cennych informacji. A my w takiej się znajdujemy. Musimy zebrać tylko jeszcze nieco faktów, aby zatrzymany przez policję Baziak na oskarżenie „Słyszeliśmy, że ma pan zamiar włamać się do olsztyńskiego zamku” nie roześmiał się oskarżającym w nos. Słyszeliśmy, że ma pan zamiar. Drogi chłopcze, gdyby na podstawie tylko takich oskarżeń aresztowano ludzi, w przepełnionych więzieniach zabrakłoby miejsca dla prawdziwych przestępców. Poza tym, jak udowodnić winę komuś, o kim tylko się słyszało, że ma zamiar dokonać włamania? Wsiedliśmy na Jawę i ruszyliśmy z powrotem do zalewa. Łukasz przywitał nas z ponurą miną. Coście narozrabiali w Morągu? Zdziwiłem się. Nic, a co można narozrabiać w komendzie policji, nie narażając się na aresztowanie? Chłopiec pokręcił głową. To w takim razie Baziak jest jasnowidzem. Popatrzyłem na niego ze wzrastającym zdziwieniem. Dlaczego tak sądzisz? Łukasz przeciągnął się z satysfakcją.
Już mówię. Jeśli Baziak nie jest jasnowidzem, to ktoś musiał was widzieć wchodzących do komendy i doniósł o tym Józkowi. Może zresztą on sam był wtedy w Morągu, gdy zajechaliście na policję. Nieważne. Grunt, że gdy minęła jakaś godzina od waszego wyjazdu, a dwójka, trójka i czwórka raczyli się piwkiem pod parasolem, wpadł jedynka, czyli po naszemu mówiąc młody Baziak. Kazał natychmiast zabierać BMW z garażu i wynosić się nim w diabły. Do akcji na kantor mają użyć, jak to sam nazwał, podłapanego w ostatniej chwili samochodu, którego numery podmienią. Dopiero tamci podnieśli krzyk, że BMK wyszykowana, a numery ma już nowe i nawet dowód rejestracyjny, ale jedynka nie ustąpił. Coś im tylko burknął o przeczuciu i o tym, że przeczucie w robocie ważna rzecz. Na to oni, że skoro już tak nalega, to rzeczywiście do napadu można użyć innego wozu, ale BMki żal porzucić. Można ją przetrzymać do niedzieli i opchnąć na giełdzie, a za taki wóz sporo grosza wpadnie. Na to Baziak, że jeśli wóz jest trefny, to nie ma o czym gadać, tylko trzeba pozbyć się go. Kazał trójce zabierać BMW z garażu i porzucić gdzieś, ale tak, żeby nikt nie widział, że to on prowadził BMK. No i trójka pojechał, a dwójka i czwórka ciągle narzekali, że szkoda takiego wozu, bo jak trzeba będzie uciekać, to trudno morąskiej policji znaleźć szybszy do pościgu. Wreszcie Baziak zdenerwował się i wrzasnął na nich, żeby stulili dzioby. No i na tym skończyła się przyjacielska pogwarka naszych sąsiadów, skończył Łukasz. Co pan na to? Spytał Andrzej. Ktoś widział nas w Morągu? Pokręciłem głową. Raczej nie. Gdyby Baziak wiedział, że ktoś ma jego szajkę na oku, to po pierwsze w ogóle zrezygnowałby z napadu na kantor, a po drugie przestałby myśleć o skoku na olsztyńską wystawę, tylko wysłał swoje numerowe towarzystwo do domu, tak jak pozbył się BMW. Może rzeczywiście kieruje nim przeczucie albo jakiś złodziejski przesąd. Grunt, że z napadu na kantor nie zrezygnował. Co pan zamierza? Spytał Andrzej. Po pierwsze, wyrazić ubolewanie, że tak zajęła nas kłótnia w Morągu, iż zapomnieliśmy obejrzeć dokładnie kantor, a nawet nie wiemy, gdzie on jest. Po drugie, zadzwonię do komendanta Kmity i powiem mu, że BMW jest już nieaktualne i złodzieje podjadą pod kantor, sami jeszcze nie wiedzą jakim samochodem. A reszta rozstrzygnie się w piątek. W samo południe zaśpiewał Łukasz song z westernu.